Cześć, witajcie, dziś serdecznie Was zapraszam na materiał, gdzie pokażę Wam w tym materiale, jak ustawić kocioł na tryb autolato w sterowniku Argos PID Plus, wersja peletowa. Pokażę właśnie Wam w tym materiale, jak to oczywiście ustawić. Na samym wstępie serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajka, do komentarza, a my bierzemy się za ustawienia. Wchodzimy sobie w strzałeczkę. Następnie schodzimy do poleceń kodowych, wpisujemy sobie kod 101, następnie zjeżdżamy sobie na maksa w dół. Zaznaczamy sobie tutaj na autolato. Mamy oczywiście autolato stały. Tu robimy sobie wszystko, żeby było nam na tak. Cofamy się, wchodzimy w strefy kotła. To oczywiście muszą być wszystkie parametry na czerwono. Następnie wchodzimy sobie w regulator wody użytkowej i bierzemy zadana na bojlerze 50 stopni, priorytet tutaj sobie robimy na plus 5 stopni i histerezę na 9 stopni, aby po prostu nabiło nam temperaturę raz, nie żeby się kocioł nie załączał co chwila, tylko raz na jakiś czas. Jeszcze warto wspomnieć o pogodynce. Tutaj sobie możemy przechodzić z trybu letniego na zimowy w bardzo szybki sposób. I mamy oczywiście już wszystko ustawione. I wszystko pracuje. Także oczywiście daj łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!